Dzień dobry Państwu. Miło mi poinformować Państwa, że w dniu wczorajszym, to jest szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Sąd Najwyższy wydał bardzo ważne orzeczenie dla frankowiczów. Sąd Najwyższy rozstrzygnął problem, który no, sprawiał pewne, pewne trudności sądom powszechnych. Otóż jak orzec o nieważnej umowie frankowej, w jaki sposób rozliczyć strony. I dobra wiadomość jest taka, że właśnie w tej uchwale wczorajszej Sąd Najwyższy przyjął ten wariant najbardziej korzystny dla frankowiczów. Co to oznacza? Oznacza to, że tak naprawdę frankowicz może domagać się zwrotu wszelkich zapłaconych na rzecz banku kwot w wyniku nieważnej umowy. Mało tego, może jeszcze domagać się odsetek ustawowych od dnia wniesienia pozwu czy wezwania zapłaty banku do, do zwrotu tych kwot. Bardzo nas to cieszy, ponieważ my od samego początku, już od kilku lat właśnie takie stanowisko prezentowaliśmy w naszych pozwach. Z tego względu zachęcam Państwa do współpracy, do nadsyłania umów do analizy i do jak najszybszego wejścia na drogę postępowania sądowego. Po pierwsze, umożliwi to odzyskanie jak największej ilości zapłaconych bankowi pieniędzy, które nie ulegną w tym przypadku przedawnieniu. I po drugie, też będziemy w stanie odzyskać jak najwięcej odsetek ustawowych od dochodzonych kwot. Dziękuję.